Moje ulubione telefony z kolekcji. Mam ich tyle. I tak, na początek <clears throat> Nokia trzy trzydzieści. Tak, ona nie wychodzi z loga, znaczy nie wychodzi z włóż karty SIM, ale po prostu lubię takie wytrzymałe i stare telefony. Nokia trzy trzy trzydzieści. Też wszystko to samo, co w tej, czyli lubię stare, też nie wychodzi z karty SIM. Włóż karty SIM. Nokia tysiąc sześćset, ponieważ tak, ma Snake'a, ma jeszcze dwie inne gry i ogólnie fajnie szybko się odpala i no, ogólnie fajnie, fajna jest. Huawei P trzydzieści Lite, bo jest bardzo szybki, ma sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Bardzo ładne zdjęcie, bardzo ładne nocne zdjęcia i ogólnie fajny bardzo telefon. H T C, ponieważ całkiem długo się ładuje, nie zacina go praktycznie i fajny aparat ma. <clears throat> Teraz dwa. Na początku Samsung Galaxy S trzy. O, nawet odpalony jest. Bo jest w pełni sprawny, tak, ten jest w pełni sprawny, ten, ten. No i one są w pełni sprawne, tylko po prostu stoją na włóż kartę SIM T dwa, a ten działa w pełni sprawny. I Sony Xperia. Bo ogólnie fajny taki telefonik. Dobra, i możemy teraz sobie uporządkować. Dobra, po prostu to są moje ulubione telefony. I mógłbym... Dobra. I tak, teraz powiem w tym filmie, że na jednego subskrybenta jest taki fajny specjał całkiem. Całkiem nie dla każdego może być fajny. A na od trzech do pięciu subskrypcji, no to zobaczycie, co będzie. Na początku trzeba zrobić tę subskrypcję.